Cześć. Tym razem mamy usunąć niewymierność z mianownika. Mamy tutaj ułamek, w którym w mianowniku występuje pierwiastek z 2, który jest liczbą niewymierną. I teraz, jak się tego pozbyć? Zanim zaczniemy to liczyć, przesuńmy to sobie na bok i zapiszmy taką rzecz, którą na pewno wszyscy już wiemy, ale dobrze jest sobie to przypomnieć. Jeżeli mamy pierwiastek z 2 i pomnożymy przez pierwiastek z 2, to w wyniku dostajemy oczywiście pierwiastek z 2 do kwadratu, a to jest równe 2. Czyli co nam to daje? Daje nam to to, że jeżeli mnożymy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli mamy dwie liczby niewymierne, to w wyniku dostajemy liczbę wymierną. Czyli dzięki temu będziemy mogli pozbyć się niewymierności z naszego pierwiastka. To wróćmy do tego pierwiastka i zgodnie z tym, co było napisane przed chwilą, musimy mianownik pomnożyć przez pierwiastek z 2. No to zapiszmy to. Kreska ułamkowa razy pierwiastek z 2. Ale nie wolno nam zmienić wartości naszego ułamka, czyli w liczniku również musimy wpisać pierwiastek z 2, ponieważ to i to się skraca i zostaje jedynka i to nam w żaden sposób nie zmienia tej wartości. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli mamy na górze 2 razy pierwiastek z 2, tak? A na dole, czyli w mianowniku, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2. Czyli co mamy w wyniku? W wyniku dostajemy w liczniku 2 pierwiastki z 2 przez pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, co pokazaliśmy wcześniej, to jest dokładnie 2. I w tej chwili można powiedzieć, że pozbyliśmy się niewymierności z mianownika, bo dwójka w mianowniku jest liczbą całkowitą. Tak, spójrzmy ładnie. Spójrzmy, jak to jest ładniej zapisane. I teraz co? I jeszcze należy zrobić jedną rzecz. Ponieważ ułamek należy pozostawić w postaci nieskracalnej, czyli należy skrócić te dwójki i tu nam zostaje jedynka i tu jedynka, czyli w wyniku dostajemy pierwiastek z 2. Odpowiedzią końcową jest sam pierwiastek z 2. Powtórzmy sobie dokładnie, co robiliśmy, żeby dojść do tego wyniku.
Na początek mnożyliśmy ułamek 2 pierwiastki z 2 przez pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2, przez taki ułamek. Wymnożyliśmy liczniki i mianowniki i dostaliśmy 2 pierwiastki z 2 przez 2. Skróciliśmy dwójki i w wyniku dostaliśmy pierwiastek z 2, co kończy nasze zadanie. Dziękuję.